Halo, halo, śmieczko, z tej strony Habi, moi drodzy, a w dzisiejszym materiale lecimy z ponad grubym, moi drodzy, ponadprzeciętnym odcinkiem, ponieważ dzisiaj na tym materiale jesteśmy oczywiście na koncie naszego widza z Habi Składu, czyli oczywiście Gienia, a u niego otworzymy, moi drodzy, 45 skrzynek i oczywiście to, co oczywiście każdy by chciał, czyli, moi drodzy, rękawiczki. W dzisiejszym materiale, moi drodzy, że będzie wiele emocji, wzlotów i upadków, ale mam nadzieję i wierzę w to mocno, że będziecie oglądać do końca. Jeśli uważacie, że poleci coś naprawdę dobrego, to zostawcie łapkę do góry, a my lecimy. No i kochani, jakby inaczej, zaczynamy oczywiście tak klasycznie, można powiedzieć, od graffiti paków i tutaj, moi drodzy, lecimy z pierwszym graffiti packiem, to taki można powiedzieć przedsmak tego, co będzie, a już na samym początku piękny Arcane, moi drodzy, piękny Arcane i o to chodzi, Toko. Przy okazji tutaj oczywiście nasz widzu, czyli oczywiście Gieniu, chciał pozdrowić z całego serduszka. Wielkiego, moi drodzy, jak aż ciężko to określić, jak dużego serduszka, bo chciał pozdrowić, moi drodzy, cały Habi Skład i wszystkich nowych zawodników, którzy dołączą do Habi Składu i którzy będą dołączać, moi drodzy. A w szczególności chciał pozdrowić Remika, moi drodzy, a także oczywiście Jogiego, więc pozdrawiamy serdecznie. Od naszego drogiego Gienia takie pozdrowienia, aż normalnie się zrymowało, a się tego nie chciało, ale ładnie wyszło przynajmniej. No i cóż, lecimy z kolejnym, z trzecim i tutaj gdyby poleciał ten idol, to byłoby naprawdę, moi drodzy, bardzo, bardzo fajnie. Jogi, znaczy Jogi, nie Jogi, ale Gieniu, nasz widzu, moi drodzy, napisał, że nie napisał nic na temat właśnie tych graffiti packów, więc tutaj ja uważam, że chciałby te czerwone, ale co do rękawiczek, to napisał, że chciałby, moi drodzy, te Ritual i White Combo, co jest naprawdę... Patrzcie, czerwony. Tak to się robi, widzowie, tak to się robi, no. Mamy idola, elegancko, dwa czerwone na starcie, to już symbolizuje naprawdę dobry, udany odcinek, moi drodzy. A jeśli wy też macie tutaj oczywiście tego drugiego, ten karny, moi drodzy, tą przepustkę, to napiszcie, moi drodzy, co wam poleciało i co wy, moi drodzy, w grze dostaliście ciekawego, a także i dobrego. Ja, moi drodzy, powiem wam szczerze, że no ten Gambit jest bardzo ładny, ale czy aż tak bardzo ładny, żeby go, moi drodzy, tutaj oczywiście dziachnąć? No nie wiem, kochani, no nie wiem, jakby tak się zastanawiam, bo ja osobiście te letnie gdzieś tam eventy jakoś nie tak mocno propsuję, ale na kanale na YouTubie pokazała się nowa, stara seria, którą oczywiście co nowy sezon, co nowy, moi drodzy, event jakby kultywujemy, czyli oczywiście, moi drodzy, misję. Misję z sąsiadem, moi drodzy, na kanale i to tam, moi drodzy, oczywiście cel jest prosty. Żeby zdobyć jak największą ilość oczywiście leveli i żeby oczywiście zdobyć rękawiczki. Czy nam się uda? To już musicie oglądać sami, bo nowe odcinki już będą oczywiście w tym tygodniu z misji. Będziemy przechodzić bardzo trudne misje, bo już odcinki są oczywiście nagrane na zaś, moi drodzy, bo teraz mnie nie będzie, więc jeśli byście mieli jakiekolwiek pytania, chcieli obejrzeć live'a, to niestety, moi drodzy, w tym tygodniu mnie nie będzie, ale w Tak około 8 lipca, 9 właśnie wracam, więc na spokojnie i moi drodzy, naprawdę będzie ciekawie. Ja już nawet nie wiem, która tutaj oczywiście Gambit Pack leci kolejny, ale mamy fioletowego, bardzo mnie to cieszy. Don't Stop, bardzo ciekawy tutaj oczywiście ten graffiti. No i co mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze mamy, moi drodzy, naprawdę gruby wachlarz, gruby wachlarz, moi drodzy. 40 razy tutaj potwieramy, zobaczymy, co poleci. No w tym graffiti jak zawsze, ja graffiti nie używam, z tego co już oczywiście widzicie. Nie za bardzo mnie to przekonuje w gierkach. Ja zawsze, moi drodzy, skupiam się na tym, żeby wygrać, no bo jak gra się w Standoffa, to gra się tylko po to, żeby wygrywać, a nie żeby przegrywać. Przy okazji pokazał się ostatnio bardzo ciekawy poradnik, moi drodzy. O, bardzo proszę, czerwony skinek, elegancko, bardzo fajny poradnik na temat, jak grać lepiej ze snajperki, z AWM, moi drodzy. Jest to naprawdę kluczowy materiał dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, jak grać. Jest oczywiście poradnik 28 minut i na koniec, patrzcie. I mamy to, moi drodzy, 4 razy czerwony chyba, no właśnie, 4 razy czerwony, mamy różne te czerwone graffiti packi, co mnie bardzo cieszy. A my przechodzimy teraz do oczywiście sticker packów, a tutaj, moi drodzy, zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. A nie, bo to widzu ma jeszcze Prey. Widzu to ma jeszcze Prey, ale nie wiem, czy to jest, nie, to przepraszam bardzo, Gambit. To lecimy z Gambitem, moi drodzy. I tutaj no co, celujemy tylko w czerwony, moi drodzy, kamera 1, labirynt. No powiem wam, że takie fajne są te naklejki, ale czy w grze tak bardzo dobrze wyglądają, jakby czy tak aż spoko wyglądają? Nie wiem, w sumie nigdy nie przyglądałem się, szczerze mówiąc. No lećmy, lećmy po to, widzowie. I no cóż, pierwsze koty za płoty, kochani, pierwsze koty za płoty, żeby nie było, żeby tutaj oczywiście wszystko na spokojnie to przejść. Lecimy. Gambit. No bo ciekawie mnie to, kurczę, co tutaj poleci. No ale co, Gambit po raz kolejny. Powiem wam tak, ten wisiorek Gambit jest ładny, ale jakby niezbyt jakoś mi to tam się podoba, jeśli chodzi o jakąś naklejkę, czy coś, jakby jakoś mnie to po prostu, widzowie, nie przekonuje. Nie jestem przekonany w ogóle co do tego. No i mamy w końcu pierwszy, moi drodzy, tutaj oczywiście epicką naklejeczkę, Secret Island. No bardzo ładna w sumie naklejeczka, naprawdę podoba mi się. Jestem w ogóle zaciekawiony, jak oni to w ogóle na tych broniach niektórzy mają, moi drodzy, bo te naklejki w większości się przemieniają jakby, ale ta jest całkiem ładna w sumie, też jest fajna. No i oczywiście czerwona, więc my lecimy. Lecimy, moi drodzy, zapraszam was przy okazji na moje Instagramy, na moje tutaj Facebooki i mamy legendarny! Tak jest, o to chodzi, o to chodzi. Legendarny jest, więc tutaj lecimy z temacikiem. I cóż, i powiem wam tak szczerze, że Tutaj, na tych social mediach, moi drodzy, moich, tam możecie zobaczyć naprawdę wiele rzeczy, co ciekawego robię w wolnym czasie, co tam ciekawego u mnie i tak dalej, bo ja na YouTubie tego nie wrzucam, bo jakby na YouTubie to i tak już jest odcinek, jest shorts, moi drodzy, to i tamto, więc jakby trochę inaczej się na to patrzy, ale no na tych social mediach, Instagrama i tak dalej, to jak najbardziej kolejny legendarny. To się, widzowie, ma w głowie, to się ma w głowie, przecież to inteligencja, jak to mówi oczywiście nasz drogi owca WK. Przy okazji, nie wiem, czy słyszeliście tą piosenkę Jedziemy, no z sąsiadem to my ją słuchamy nałogowo, można powiedzieć. I tą hantlę też słuchamy, widzowie, bo wiecie, jak my chodzimy na siłownię, to tam trzeba, moi drodzy, podnosić ciężary i tak dalej, więc jakby nie dajemy za wygraną, można powiedzieć. Nie dajemy za... O, czerwony przeciął. Nie dajemy za wygraną. I jest fioletowy. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, elegancko. I ile nam tutaj zostało? Naprawdę wiele rzeczy już tutaj potwieraliśmy. A najlepsze jest to, że nam zostało raz, dwa, trzy, no cztery, czyli około 20 skrzynek, widzowie. I w sumie fajnie, a powiem wam, patrzcie, czerwony. Inteligencja. Inteligencja. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Co tu się w ogóle wydarzyło, ty? Co jest grane? Czerwony sticker. Zobaczymy, ile na niego mamy procent. Przecież widz to się... A w sumie, no dobra, nie będziemy patrzeć, nie będziemy zapeszać, widzowie. Nie będziemy zapeszać. Co tu się w ogóle wydarzyło, ty? Ale normalnie heca. I epicki. Ale fajnie. Nie no, widz jak wejdzie na konto, to on normalnie w szoku będzie. On nie dowierzy. On po prostu będzie inny. Powiem wam tak szczerze, widzowie, że jeśli wy też byście chcieli, żeby Habi swoimi złotymi, moi drodzy, palcami otworzył na waszym koncie, na przykład tutaj karnet, napiszcie do mnie na Instagramie. Jeśli chcecie, żeby to był jakiś tam, wiecie, jakieś fable, nie fable, to też napiszcie do mnie na Instagramie, moi drodzy, będziemy działać. Ale ci teraz legendarny. No co to w ogóle ma być, ty? Jakoś tak... Co jest grane? Dobra. Lecimy, widzowie, let's go. Komu w drogę, temu w czas. I co, jeszcze jeden? A dobra, słuchajcie, no w życiu już tak nie może być kolorowo, że cały czas leci legendarny, jakiś argen i tak dalej, ale jakby już mamy 5 czerwonych. 5 betoniarzu, 5. Tam mówił gościu 4, ale mamy 5. I let's go, widzowie, i let's go. No powiem wam, że całkiem fajnie się zapowiada. Bardzo proszę, sticker różowy, dziękuję bardzo. Ty, widzowie, ty ktoś mi wierci chyba. To chyba klątwa Izaka. U niego też wiercili, widzowie. Wiercili i klątwa Izaka, widzowie. Klątwa Izaka. Nie wiem, czy to słuchać na tym.
A jak będzie słychać, to sorry widzowie, sorry, ale ktoś tutaj wiercił, no. I wierci dalej. Ja się zastanawiam. Dobra, słuchajcie, olać temat wiercenia, bo my za chwileczkę wywiercimy naprawdę gruby temat w standoffie, a w nim mamy do zgarnięcia w czarmach, widzowie, Sigil. Mamy oczywiście trial, który jest naprawdę bardzo ładny i bardzo mocno tutaj oczywiście jakby jest nacisk na to, że były te nowe tryby fajne. Mamy tutaj oczywiście pochodnie, mamy maskę, mamy oczywiście watcher, czyli no taką no kamerę można powiedzieć, no to taki jakiś watcher, nie watcher. No i oczywiście mamy Gambit. I to, moi drodzy, byłoby tyle. My mierzymy w najlepsze, różowe, a także i czerwone, więc zostawcie łapkę do góry i lecimy, widzowie. Lecimy z tym tematem. Chciałbym z wielkim uśmiechem tutaj, kurczę, zakończyć te czarmy, ale nie wiem, czy się uda, ale będę się starał. Dobra. Mamy tak, jeden już poleciał, w ogóle jeszcze mam tutaj case'y, więc jakby to jest najciekawsze i to jest najlepsze w tym materiale. No ale dobra, lecimy. Komu w drogę, temu w czas. Let's go. Oho, przeleciał. Różowy, nie poleci, bo za mocno leciało. A to ciekawe akurat. Dobra, no to co? Charm, pack, let's go. No i co? O, różowy. Ty, nie poleciało! Ale jaja. No co to ma być, ty? No to nieźle. Dobra, słuchajcie, dwie ostatnie. Napiszcie w komentarzu hashtag Charmi, napiszcie hashtag leci. Macie na to 5 sekund, moi drodzy. Ja odliczam 5, a to, moi drodzy, sprawi, że będziemy mieć chyba, no, większą, moi drodzy, taką pomoc od was. Znaczy ja będę miał w sumie pomoc od was, że może coś tutaj się uda. Dobra, 5, 4, 3, 2, 1, lecimy. Widzowie, poszło. I co? I patrzcie to. Wasza pomoc, widzowie, od razu epicki. Od razu epicki, no popatrz ty się. A został nam ostatni, więc jeśli wy chcecie, żeby coś poleciało, wiecie co robić. Lecicie w komentarze i lecicie z tematem. Dobra. Akselbujcie piękniusi, daj mi sigila, bo żeś fajniusi. Lecimy. I patrzcie. No dobra, dobra. Gambit, moi drodzy, Gambit. A przejdziemy teraz do kolejnej rzeczy w tym materiale, gdzie jest do zgarnięcia wybitny Akimbo Uzi. W sumie bardzo ładny, naprawdę bardzo ładny. Mamy też oczywiście rytuał, oczywiście Famasa, bardzo ładnie by pasował do nowych rękawiczek dla naszego widza, bo on też widzu też chciał te rękawiczki. Pirania, odświeżony kotlet, Gambit bardzo ładny. Moi drodzy, nie wiem, czy słyszeliście w ogóle o tym spinie, który ma wejść za niedługo, albo już wszedł, ja nie wiem, moi drodzy, kiedy ten odcinek wrzucam. Ale no co, celujemy, moi drodzy, w najlepsze, lecimy i let's go. Czerwony przeleciał, więc uff. No w sumie ten Gambit w StatTraku? Właśnie, że StatTrak tutaj jest, ty! Widzowie, jeszcze jest tutaj StatTrak, co jest naprawdę bardzo dobrą możliwością, żeby tutaj otworzyć Gambit. Lecimy! Komu w drogę, temu w czas, widzowie. No i po raz kolejny StatTrak dla widza.
No, powiem tak. Trochę słabo, trochę słabo. Ale najważniejsze jest to, żeby w tym materiale dla naszego widza ukroić jak najlepszy, jak największy kawałek tortu, żeby on mógł się tym najeść, no można powiedzieć, że w przenośni i oczywiście, żeby Gieniu wyszedł na zwycięską ścieżkę. Bo jak wiecie, w standoffie jest różnie, a teammates nie zawsze pomagają. O, i co w StatTraku? Nawet tego nie ma w StatTraku, co za dramat, widzowie, ty. No co za dramat, co jest grane? Jeszcze nam zostało 6 case'ów, więc lecimy na ostatnim, moi drodzy, możliwym tutaj oczywiście case'ie. Aha, Pirania. Pirania, widzowie, bo czemu nie? Na ostatnim case'ie, widzowie, będzie tutaj oczywiście Gloves Case. W ogóle White Combo jest naprawdę kozacki i ten rytuał też jest fajny, ale w sumie mi osobiście się podoba najbardziej ten Dread, tak się nazywa, i ten Tessera. Tessera, normalnie Tessera. O. Dobra, lecimy. Komu w drogę, temu w czas. No i Pirania, bez StatTraka dla widza. No bez StatTraka, ja się, moi drodzy, chyba po prostu nie mylę, widzowie. Chyba się nie mylę, no. Akcja jest taka, że nie mogę, widzowie, jakoś tak mocno przeboleć tego. Może jeszcze się uda. Może się odkujemy, może to będzie ta możliwość. No i dlaczego tak jest? Słuchajcie, mi się wydaje, że z każdym kolejnym rokiem, z każdym kolejnym, moi drodzy, rokiem, to jest po prostu coraz słabsze. Tutaj nie ma, moi drodzy, możliwości na takiej, wiecie. Po prostu coraz gorzej to leci po prostu wszystko. Dosłownie coraz gorzej, ty. Dosłownie coraz gorzej. Jak tutaj z Gambita leci Shark, ty. Odsmażany kotlet na AKR-12, więc pozdrawiam. A może teraz, jeśli wy chcecie, żeby coś się poleciało, te piękne Akibo naszego widza Gienia z Habi Składu. Przykład zapraszam wszystkich do Habi Składu, bo tam, moi drodzy, są najlepsi widzowie i też, moi drodzy, gramy na live'ach, wygrywamy, nagrywamy i tak dalej. Jeśli chcecie, żeby coś poleciało dobrego, zostawcie łapkę do góry i lecimy. I teraz może? Byku, ewidentnie zostawiłeś łapki do góry. Przyznaj się, że nie zostawiłeś łapki do góry. No przyznaj się, stary. Przyznaj się, że nie zostawiłeś, no. Dobra, lecimy. Weapon Case. Gambit. Ostatnia, moi drodzy, skrzynka z brońmi. Otwieram nosem. Pozdrawiam. Może wtedy coś poleci. Let's go. Patrzcie. Szczęśliwy nos Habiego. To tylko w teorii, widzowie. Tylko teoria. Nos jak nos. Jak u każdego, widzowie. Jak u każdego. No i cóż, jakby otworzyliśmy wszystko, co chcieliśmy otworzyć oczywiście. Teraz przyszedł czas na ostateczne rozstrzygnięcie w tym materiale. Widzu chciał rytuał, także White Combo. Mam nadzieję, że poleci coś dobrego, co oczywiście widzu chciał. Zapraszam was na moje social media i tak dalej. Weźmiemy łyk szczęśliwej wody, którą specjalnie sąsiad nalał, więc szybka potka jak w Fortnite. I lecimy po combo. 3, 2, 1, let's go. I pyk.
No nie! No nie! Co jest grane, no? Gambit. Gambit, stary, leci. Gloves Gambit. Jeśli one na rynku będą dużo kosztować, bo się nazywają Gambit, to widz jest wygrany. Ale jak na razie to nie poszło po mojej myśli, po naszej myśli, widzowie, no. Co tu się wydarzyło? No widzu dostał, ale nie to, co chciał. Moi drodzy, tak czy siak uważam, że opening naprawdę udany. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć czerwonych, moi drodzy, itemów. Ja wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się, do zobaczenia i heja!